Szanowni Państwo, Stanisław, a właściwie Jan Stanisław Mieroszewski, żyjący w latach 1827-1900, był posiadaczem ordynacji pieniężnej, bo jego ojciec Stanisław sprzedał dobra mysłowickie i katowickie Franciszkowi Winklerowi w 1829 roku. Stanisław junior utrzymywał się potem, mieszkając w Krakowie, z uzyskanych pieniędzy. Interesujące, że w latach 1872 do 1874 jako jeden z członków Rady Miejskiej w Krakowie i poseł do Rady Państwa w Wiedniu, a więc do parlamentu wiedeńskiego, Stanisław Mieroszewski, będący dalekim spadkobiercą Salomonów w linii żeńskiej, do których należała duża część obecnych Katowic, miał zamiar spowodować ponowne przeniesienie płyt nagrobnych Salomonów do ich dawnej kaplicy przy jednoczesnym upamiętnieniu swoich przodków. Tablicę pamiątkową planował on umieścić w ich kaplicy, w kaplicy rodowej, kaplicy Salomonów, obecnie kaplica Matki Boskiej Częstochowskiej. Jest to pierwsza kaplica po prawej stronie, gdy wchodzimy do kościoła Mariackiego w Krakowie. Jej treść miała wymieniać jego krewnych, potomków Salomonów, a mianowicie Jadwigę, zmarłą w 1637 roku, córkę Mikołaja, wnuczkę Imbrama, żonę Krzysztofa starszego Mieroszewskiego, zmarłego w 1623 roku, i jej rodzeństwo Dorotę, żonę Jana Gosławskiego, Barbarę, żonę Stanisława Kuczkowskiego, Annę, żonę Andrzeja Lipskiego i Mikołaja Młodszego Salomona, zmarłego w 1582 roku, oraz bratanka męża tejże Jadwigi, Krzysztofa Starszego Mieroszewskiego. Krzysztofa Młodszego Mieroszewskiego, syna Wojciecha, a więc najbardziej znanego przedstawiciela rodziny Mieroszewskich.
Płyty Salomonów zostały z kaplicy Salomonów przeniesione w XVIII wieku i umieszczone w różnych miejscach w kościele mariackim, między innymi obok ołtarza Wita w Poszadwie i jedna w kruchcie północnej tego kościoła. Tablica miała być wykonana z pięknego czarnego dębnickiego marmuru. Zamiłowanie do przeszłości rodu wykazuje kilka jego rękopisów zachowanych w Bibliotece Jagiellońskiej w Krakowie. O pamięci tej świadczy hasło przewodnie umieszczone na labrach otaczających wytłaczany na okładce wykonanej z czerwonej skóry herb rękopisu pod tytułem Nekrologii. Napis ten brzmi: Amor patriae nostra lex, a więc miłość ojczyzny jest naszym prawem. Myślę, że dla nas wszystkich to hasło jest istotne. Na tarczy herbowej znajduje się herb rodu Ślepowron. Treść tablicy proponowanej do umieszczenia w kaplicy Salomonów w Krakowie przez tegoż Stanisława Mieroszewskiego miała być następująca. Ku pamięci zmarłej roku 1637 Jadwigi z Benedyktowic Mieroszewskiej, Salomona Mikołaja córki, Doroty Janowej Gosławskiej, Barbary Kuczkowskiej, Andrzejowej Lipskiej i Mikołaja roku 1582 zgasłego rodu tego z Węgier przybyłego, ostatniego potomka siostry, po nim miasta Mysłowic, wsi, i tu mamy katowickie wsie, Bogucic, Szopienic, Roździenia, Roździeńskiej Kuźnicy i Brzezinki w państwie pszczyńskim położonych, a roku 1536 przez Stanisława Salomona od krewnego Jana Turzo, barona na Wołowie i Pszczynie kupionych dziedziczki, Krzysztofa z Mieroszowic Mieroszewskiego na Śląsku, Michałkowic, Jakubowic, Siemianowic i Chropaczowa dziedzica, roku 1623 zmarłego małżonki, która dobra wspomniane synowcowi, a więc bratankowi, Krzysztofowi z Mieroszowic Mieroszewskiemu, sekretarzowi królewskiemu i inżynierowi jego królewskiej mości i Rzeczypospolitej, a z czasem, bo w roku 1678 ordynacji mysłowskiej fundatorowi, zapisała: Tam było małżeństwo bezdzietne u tego Krzysztofa Starszego. Stanisław, hrabia z Mieroszowic, Mieroszewski, tejże ordynacji pierwszy agnat, przenosząc rodu tego pomniki do Salomonów w kaplicy roku 1874, kamień ten położył. Tu chcę zwrócić uwagę, że mimo, że wydaliśmy dwutomową monografię Katowic, która wszystkim Państwu jest znana, jest to Biblia dla dziejów Katowic oczywiście, pod redakcją pana profesora Barciaka. I przecież te wszystkie nasze konferencje, tyle tomów, 21. I jednak w internecie, proszę to sprawdzić, niektórzy autorzy dzisiaj piszą Kuźnia Bogucka czy Kuźnia Roździeńska. A tutaj ponad 100 lat temu Mieroszewski Stanisław używa prawidłowej nazwy i taka obowiązuje, nie wolno innej używać. Kuźnica Roździeńska, Kuźnica Bogucka. W wersji niemieckiej to Bogucicer Hammer i Roździener Hammer, a nie inaczej, bo Schmiede po niemiecku to jest kuźnia. Pani dyrektor Lipońska mówi, Sajdak mówiła nam dzisiaj, że obok tej karczmy była kuźnia, po prostu zwykła kuźnia, gdzie podkuwano konie, no bo ludzie jechali z daleka, trakt i trzeba było te konie podkuwać. A więc były kuźnie, małe zakłady kowalskie, w których podkuwano konie, produkowano drobne narzędzia, ale były huty, pierwotne huty, dawne huty, hamernie, to też spolszczano, mówiono też po polsku hamernia. W Tatrach mamy Kuźnicę, nazwę Kuźnicę, prawda, wioski, dzielnica Zakopanego. I tutaj też tylko nazwa Kuźnica. A nawet nie będę wymieniał, kto w Krakowie opublikował książkę, dobrą zresztą, solidne opracowanie o katastrze karolińskim, tak zwanym, dotyczącym tu naszego terenu, nazwiska nie będę wymieniał, ale użył nazwy, wszystko dobrze. Tam są dobre obliczenia pieniężne tych opłat, jakie były z naszego tutaj terenu pobierane, ale używał słowa Kuźnia Bogucka.
Więc to mnie bardzo dziwi, bo to przecież jest tak jakby, powiedziałbym, pewna obraza dla naszych publikacji. Tak można użyć takiego słowa.
A co najmniej niestaranność.
Niestaranność, słusznie. Jak można nie zaglądnąć biorąc się za taką pracę, zresztą w mojej ocenie dobrą pracę, dotyczącą takiego spisu podatków i przy okazji opisu wiosek, terenów całego tutaj Górnego Śląska. Jest to cenna rzecz we Wrocławiu, w Archiwum Państwowym we Wrocławiu. Ten kataster karoliński to są lata 20. XVIII wieku, gdzie za czasów cesarza Karola VI dokonywano spisu majątków na Górnym Śląsku. No i właśnie ukazała się ta publikacja, którą sobie cenię. Oczywiście, że nie sprawdzałem tam tych obliczeń dokładnie, ale jest to w sumie dobra rzecz. No a ten autor użył terminu, ja nie wiem dlaczego. To znaczy, że nie zaglądnął do naszych publikacji. Czy w Bibliotece Jagiellońskiej, czy w innej bibliotece krakowskiej, no nie mówię już tylko krakowskiej, ale oczywiście jeśli wydana została książka w Krakowie, ten pan mieszka w Krakowie, no ale jakże nie zaglądnął do naszych publikacji? No nie wiem, tego nie rozumiem. Więc przejdę od tej dygresji do ważnej rzeczy. Więc w Krakowie nie udało się Stanisławowi Mieroszewskiemu takiej tablicy sporządzić. Nie było miejsca w tej kaplicy już na to, żeby przenieść te piękne płyty Salomonów z warsztatu Fischerów w Norymberdze, bardzo piękne, aby je umieścić w jednym miejscu. Odmówiono mu tego. On był bardzo rozżalony i nawet napisał taki list do profesora Tomkowicza, który był znanym bardzo historykiem sztuki, wspaniały, ale nie zgodził się na to, no zresztą nie tylko on, bo on był doradcą w Kościele Mariackim do spraw właśnie zabytków. I Mieroszewski napisał: jestem już podeszły w latach i raczej powinienem myśleć o własnym nagrobku, a nie o nagrobku dla Salomonów i dla swojej rodziny.
No i sprawa nie doszła do skutku, to znaczy nie zgodzono się na przeniesienie tych płyt. One do dzisiaj są w różnych miejscach, te trzy płyty Salomonów w Kościele Mariackim. Szkoda, bo nie są tam dobrze widoczne, a są przepiękne. Tylko właśnie dokonał w Mysłowicach. Tu mu się udało ufundować piękny napis. Otóż kościół parafialny w Mysłowicach to jest stary kościół obecnie, pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, bo nowy kościół to ten neogotycki, a natomiast przy ulicy Starokościelnej znajduje się kościół Najświętszej Marii Panny, który jest zabytkowy i już nie jest parafialnym kościołem. Otóż w tym kościele, ten kościół spłonął w połowie XVIII wieku i doszczętnie został zniszczony. I odbudową tego kościoła zajął się Jerzy Antoni Mieroszewski, który był kanonikiem krakowskim, a zarazem proboszczem mysłowickim. Kościół został zbudowany wtedy na nowo właściwie. Dzięki mecenasowi Mieroszewskiego powstały na nowo epitafia i tablica upamiętniająca Katarzynę Salomon z domu Kozioł, która w 1614 założyła Bractwo Świętej Anny. Ja tu mówię na razie o kanoniku z połowy wieku XVIII, o Jerzym Antonim. Około 1740 roku powstało tu epitafium dla Krzysztofa Mieroszewskiego, zmarłego w 1679 roku, ponieważ wcześniejsze zostało zniszczone podczas pożaru. Epitafium to stylowo jest bardzo podobne do epitafium Gosławskiego, powstałego również z inicjatywy tegoż Mieroszewskiego. W jego zwieńczeniu, podobnie jak w tamtym, znajduje się portret w owalnej wnęce. Nie wiadomo, na ile portret ten został namalowany na podstawie jakiegoś zachowanego portretu, wtedy w połowie XVIII wieku, a na ile z wyobraźni malarza. Na tablicy epitafium Krzysztofa Mieroszewskiego został w XVIII wieku umieszczony napis. Stanisław Mieroszewski napisał w swoich notatkach, że był ten stary napis wykonany żółtą farbą olejną i w połowie XIX wieku był już nieczytelny.
W 1867 roku Lustig w swojej monografii Mysłowic napisał, że był tu portret człowieka z wąsami, ale napis był zanieczyszczony wapnem. Nie wiedział, kto to jest. Lustig nie wiedział. Uważano wówczas, że jest to ojciec kanonika tego Jerzego Antoniego, proboszcza mysłowickiego, tego, który odbudował kościół. Stanisław Mieroszewski jednak rozpoznał, że jest to epitafium Krzysztofa Mieroszewskiego. Rzeczywiście, miejsce tego epitafium, prezbiterium obok ołtarza głównego, naprzeciw epitafium Jerzego Antoniego Mieroszewskiego, fundatora z połowy XVIII wieku, i użycie czarnego marmuru ze słynnej kopalni z Dębnika koło Krzeszowic wskazuje, że nie może to być nikt inny, tylko Krzysztof. I jest to, natomiast widzimy wyraźnie, że jest to styl barokowy z połowy wieku XVIII, ta tablica. Ale napis był całkowicie zatarty, nie było żadnego napisu. I dlatego Stanisław Mieroszewski ufundował napis, na którym umieścił swoje nazwisko i napisał, że w 1880 została ta tablica przez niego. No i ten napis stworzył, ułożył w 1880 właśnie Stanisław Mieroszewski. A więc zakończę tą moją wypowiedź tym, że Mieroszewski, chociaż nie mieszkał na stałe na terenie obecnych Katowic ani Mysłowic, ale w Chrzanowie, Karniowicach, a potem do końca życia w Krakowie, to jednak pamiętał o rodowych tradycjach swoich przodków i chciał upamiętnić. Nie udało się to w kościele mariackim w Krakowie, gdzie mieszkał w Krakowie, tylko udało mu się to uczynić właśnie poprzez ten napis dla Krzysztofa Mieroszewskiego, najsłynniejszego niewątpliwie z wszystkich Mieroszewskich, na miejscu pochówku, tam gdzie zmarł ten sekretarz królewski, tak zasłużona postać. Dziękuję.